Witajcie zodiakalne lwy w grudniowym czytaniu na życie miłosne, zarówno dla osób w związkach, relacjach, jak i dla singli. Przypominam o możliwości skorzystania z indywidualnego czytania. Oferta w opisie filmu. Dodatkowo przypominam o innych materiałach wideo dostępnych na tym kanale, czyli nie tylko czytania dla innych znaków zodiaku, tygodniówki, ale także medytacje i opowieści na każdy tydzień, które debiutują w każdy poniedziałek. To takie przypowieści, opowieści, które mogą wprowadzić taką orzeźwiającą myśl, spostrzeżenie, obserwację, która pcha nas do zmiany postrzegania pewnych rzeczy. Dobrze, przejdę do czytania. Lwy. Energią tła jest energia dziesiątki buław. Ta karta jakoś bardzo mocno w tych grudniowych czytaniach mi się tutaj odznacza. Chyba już w co najmniej dwóch znakach ona występowała na jakichś ważniejszych pozycjach. W zasadzie wszystkie są ważne, <laughs> natomiast gdzieś tam znacząco miała wpływ na cały rozkład, a tutaj ukazuje nam się tłem czytania. Spójrzmy na to, że dziesiątka buław to jest energia buław, czyli ognia, czyli w zasadzie wasza energia, tak? Jesteście osobami energetycznie bardzo mocno połączeni z najsilniejszą stroną tej karty. A jej najsilniejszą stroną jest umiejętność udźwignięcia pewnego ciężaru, albowiem jest świadomość, że ów ciężar <laughs> dochodzi już do końca, tak? Ta trudna ścieżka, trudna droga, która mogła być przez ostatnie tygodnie, a może i nawet miesiące do pokonania, jest w zasadzie już u swego kresu, czyli dochodzicie do pewnego celu, porzucacie ciężar, no i przemieniacie się powoli w tego asa buław, co niesie nową energię, nowy cykl. Wraz z końcem roku mogą dobiegać po prostu trudne energie do końca. Jakieś takie wyzwania, które sprawiały, że mogliście czuć napięcie, niekiedy zmęczenie, ale dosłownie przy finiszu macie w sobie jeszcze większą siłę i energię, aby doprowadzić to wszystko do końca.
Trochę tak jakby posprzątać nas w swoim otoczeniu, w swojej energii, w swoim życiu, w swojej relacji. Aby oczywiście dać miejsce na coś nowego lub odnowionego, co ma zagościć niebawem u Was. Ogólne nastawienie osoby, o której myślicie, pytacie lub osoby do Was, bo energia w tych ogólnych czytaniach jest bardzo zamienna, ukazana jest w karcie szóstki kielichów. Szóstka kielichów to bardzo ciepła i czuła karta, mająca taką energię niewinności, sympatii, nostalgii, a nawet tęsknoty. Bardzo często jest powiązana z kimś, kogo poznaliśmy już kiedyś w przeszłości. Wielu tarocistów określa ją jako kartę związaną z taką relacją karmiczną, czyli taką, która gdzieś tam w przeszłości miała już miejsce, w przeszłości, czyli nawet w przeszłym życiu, a teraz ma zostać kontynuowana w celu odrobienia duchowych lekcji. Pozwolę sobie z tego miejsca zaznaczyć, że często bardzo idealistycznie podchodzimy do karmicznych relacji czy innych bratnich dusz. Takie relacje karmiczne nie do końca oznaczają to, że w poprzednim życiu byliśmy szczęśliwi, zakochani z tą osobą i miłość przezwyciężyła śmierć, aby ponownie się spotkać i być ze sobą. No niekoniecznie. W zasadzie dosyć często jest tak, że to nie była taka piękna, cudowna miłość. To było często tak, że ktoś od kogoś odszedł, na przykład porzucił, zranił, zdradził, skrzywdził, a teraz następuje pewien czas zbierania plonów albo i żniw po tym, co się wydarzyło. Więc niekoniecznie idealistyczna energia, co może też wyjaśniać, dlaczego te relacje są takie raniące się, no i nie oszukujmy się, toksyczne. Natomiast akurat to jest tylko taka dygresja, bo w tej szóstce kielichów ja w całej w zasadzie tym całym rozkładzie widzę przede wszystkim nadzieję, tak? I ta szóstka kielichów też niesie taką czułą, subtelną, ciepłą energię, która sprawia, że ktoś o kimś myśli, że o kimś nawet może marzyć. Jeżeli macie dziecko, to tutaj jest dużo myślenia o dziecku. Znaczy, jeżeli jesteście też parą, a nie macie dziecka, to też już jest takie myślenie o dziecku, o tym, żeby może założyć taką rodzinę z dzieckiem, żeby ono zagościło w waszym życiu. Karta też mówi o małych, subtelnych gestach, które scalają związek, zrobieniu ukochanej osobie kawy, Nie wiem, przyniesienie kwiatka i takie tam małe, ale ważne, urocze gesty. Na pozycji serca jest król buław. Karta bardzo mocno związana z zodiakalnym lwem, na co wyraźnie wskazuje <laughs> lew u stóp króla buław. To taka karta, którą dzisiaj bardzo dokładnie już omówiłam przy zodiakalnych bliźniętach, ponieważ te miały akurat króla buław jako kartę tygodnia. Natomiast na pozycji serca król buław będzie mówił o poczuciu odpowiedzialności za kogoś, za coś, o wzrastaniu w dojrzałości i okiełznaniu swoich żądzy. Okiełznaniu, bo ten król buław trzyma dłoń na grzywie lwa, który jest bardzo spokojny i najwyraźniej bardzo zadowolony z takiej czułości, którą otrzymuje od swojego pana. Król buław ma swoje wady, ma swoje mroki. Jego mroki to impulsywność, skłonności do władzy, tyranii. No bywa to toksyczny. Natomiast w całym tym otoczeniu mam wrażenie, że jednak ta karta bardziej ukazuje się w swoim świetle i że właśnie w tym okiełznaniu tego lwa, tej swojej impulsywności, tej swojej dominacji, tej takiej bardzo władczej, czasem tyranizującej energii. Więc to stara się okiełznać. Bardzo dobrze. Ponieważ zrozumienie, że siłą, agresją, przymusem i szantażem nie przyciągniemy do swojego życia prawdy ani miłości, tylko lęk, który gdzieś tam ukrywa się pod zmianem chęci, pod pretekstem chęci bycia z drugą osobą. Więc król buław bierze odpowiedzialność, może stąd i to dziecko, chęć bycia dobrym ojcem, no czasem matką przy energii, oczywiście jeżeli tu chodzi o kobietę, tak, która to jest czytanie po prostu ogólne, więc choć widać króla buław, może to chodzić również o kobietę. Więc jego dojrzałość i odpowiedzialność jako dobrego ojca lub dobrego męża lub dobrego po prostu dojrzałego partnera, który potrafi zadbać o rodzinę, o partnera lub partnerkę, ale jednocześnie nie odbierając jemu bądź jej wolności. Na pozycji myśli jest czwórka mieczy. Karta mówi nam o tym, że ktoś tutaj podjął się bardzo głębokich refleksji na temat relacji, lęku przed utratą drugiej osoby. Może miał lub ma chwilowe poczucie, że dana osoba została utracona przez jakieś tam zachowania.
Że nastąpił kryzys w relacji i dopiero teraz taki trochę mądry lew po szkodzie pojawia się nam. Natomiast karta też mówi o tym, że głęboka refleksja i zrozumienie drugiej osoby następuje teraz i będzie działo się w grudniu. Karta oczywiście ma bardzo melancholijny charakter, czasami depresyjny, natomiast wskazuje także na konieczność nauki cierpliwości, czekania, medytacji, wyciszania się i nie naciskania. To tak jakby właśnie trzeba było okiełznać te swoje żądze, tą swoją energię gwałtowności i nagłości. W zamiarach ma słońce. To też jest karta, która w ostatnich czytaniach bardzo mocno się zaznacza. I bardzo dobrze, zwłaszcza przy tej dziesiątce buław, ponieważ obie karty mówią właśnie o takim wejściu w lepszy moment życia. Słońce nadchodzi w tej relacji, rozjaśnia się, jest cieplejsza atmosfera, ociepla zapewne to zimne wnętrze katedry, kościoła, w którym znajduje się kobieta i w której być może znajduje się także ten grobowiec, którym rozpacza kobieta w czwórce mieczy. Słońce do zimnych murów wpuszcza energię i ogrzewa je. W jakiś sposób potrafi, pozwala sobie ktoś tutaj, jakaś ta bestia, postać, nie wiem, dziwna ta postać, ale jednak pozwala sobie zbić święte <laughs> szkło katedry, witraż z arcykapłanką. Pozwala sobie to uczynić, a do środka wlatują białe gołębie i promienie jutrzenki. Ukazuje nam to, że tak naprawdę można było wedrzeć się do środka, bo ten witraż jest przecież bardzo delikatny. Tylko było świętością, może jakimś prawem, jakąś moralnością, jakimś <laughs> obostrzeniem, które utrudniało wejście do środka, czyli może właśnie zbicie takich norm społecznych, czyli właśnie poczucia, że ja jestem władcą jako mężczyzna, tak? Król buław, który przestał patrzeć na relacje międzyludzkie w kategoriach jakichś takich norm społecznych, już zresztą bardzo mocno nieaktualnych, tak? Patriarchat to już nie jest to, co dominuje w obecnym społeczeństwie, albowiem jest kierunek w stronę yin-yang, w stronę wzajemności, bo Tak też zostaliśmy w swej energetyce stworzeni jako postaci posiadające, istoty ludzkie posiadające i męski, i żeński pierwiastek w sobie. Bardzo często jeden jest wypierany przez drugi ze względu też na poczucie norm społecznych. Mężczyźni nie chcą pozwalać sobie na delikatność, bo uważają ją za słabość, a kobiety... No cóż, teraz kobiety raczej chwytają za ten męski pierwiastek, lecz sięgają często po tę agresywną energię, więc warto też ją złagodzić tą drugą <laughs> żeńską energią, że ach, trochę się to miesza ze sobą wprawdzie, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Normy społeczne często nas bardzo mocno blokują. No i taką normą społeczną jest świętość związana z Kościołem, święte miejsce, które zostaje zaburzone, ale wprowadza świeżość, życie, pasję. Co to mówi nam w takim już normalnym tłumaczeniu, że druga strona będzie starała się porwać kogoś w takim znaczeniu, że zachwycić sobą, spędzać z nią czas, okazywać radość, zaufanie, cieszyć się wspólnym czasem, bliskością, radością, budować relacje na przyjaźń. Relacje blokuje czwórka kielichów, czyli jeszcze taki stan w czwórce mieczy, gdzieś tam takie rozczarowanie, marazm, trudności, jakby niedostrzeganie i jeszcze szansy od losu. To jest ta melancholia widoczna również w czwórce mieczy, poczucie przymknięcia, zamknięcia, może w jakiś sposób jeszcze czujecie się w potrzasku. Tak wygląda sytuacja na teraz, ale ona oczywiście może się bardzo łatwo zmienić. O tym mówi ósemka buław jako karta sprzyjająca, czyli wiadomości, komunikacja, wyjazdy, wyjście wspólne. Wspólne wyjścia, wspólne drobne, krótkie wyjazdy, dosłownie przejażdżki, wyprawy do lasu, wyjścia do lasu, spacery po ogrodach i parkach botanicznych, rozmawianie ze sobą przez telefon, kontakt regularny, czasem może krótszy, czasem dłuższy, ale przede wszystkim regularny, chociażby wysyłanie drugiej osobie miłego dnia Ci życzę, albo dobranoc. No takie małe, drobne gesty, które sprawiają, że relacja zaczyna się zacieśniać. Witalność, właśnie wyjście z tego marazmu, siła, wigor, to też jest bardzo charakterystyczne dla ósemki buław. Prognostycznie jest dwójka mieczy, karta wskazująca na konieczność podjęcia konkretnej decyzji. W zasadzie te wszystkie działania, to co jest widoczne w całym rozkładzie, no determinuje Was, nas <laughs> lub drugą tą stronę do tego, aby podjęła właśnie konkretną decyzję, co zrobić z daną relacją. Czy odpuścić, czyli utknąć w czwórce mieczy, czy jednak rozjaśnić ją blaskiem w postaci słońca i ósemki buław, czyli zdecydować się na ruch do przodu, czy jednak do tyłu. Oczywiście każdy ma wolną wolę i zachęcam, aby Podjąć decyzję zgodnie ze swoim sercem, a nawet lepiej z pragnieniem swej duszy, nie myląc serca z emocjami, miłości z uczuciem, ulotnym uczuciem. Czyli podejmowanie decyzji, zdecydowanie się na coś, ale oczywiście rozważania bardzo spokojne, bardzo głębokie obu opcji. Też nieokłamywanie siebie, czyli spojrzenie na sprawy tak, jakie są, bez rozmaitych zaślepiaczy w postaci czy to norm, czy to jakichś takich widzimisię, że ja mam prawo, bo ja wiem lepiej. Po prostu spojrzeć na drugiego człowieka jak na drugiego człowieka, nie zaś jak własność, przedmiot. Miłość i własność, miłość i posiadanie to są zupełnie inne sprawy. Wybór dla króla buław, króla lwa. Okiełznać tą bestię, czy dalej iść w dzikie instynkty. Tyle dla Was, drogie lwy. A teraz lwy single. Dla Was ósemka kielichów, dziesiątka buław. No jest to dosyć karta skomplikowana. Połączenie skomplikowane na pierwszy rzut oka. No bo ósemka kielichów jest kartą odejść, rozstań, zażegnania czegoś. Dziesiątka buław również mówi nam o dochodzeniu do końca pewnego etapu w życiu. Takiego trudnego dosyć etapu. Mam wrażenie, że ktoś może tutaj doznawać niejako jakiegoś takiego olśnienia, żeby nie powiedzieć oświecenia, choć jest ono możliwe. Oświecenia w postaci złamania pewnych schematów w swoim życiu. Na to wyraźnie wskazuje ósemka kielichów i ja zawsze tę kartę właśnie tak postrzegam. No może nie zawsze, ale najbardziej właśnie to znaczenie jest dla mnie charakterystyczne. Kiedy natrafiłam na tę kartę w swoim życiu, dla mnie było mocne jej przesłanie mówiące o tym, że zmieniamy schemat postępowania i jest to niebywale istotne, ponieważ mamy skłonności w naszym ludzkim życiu do tak zwanego cyklu życia, do takiej cykliczności, powtarzalności. Wchodzimy w relacje z podobnymi ludźmi, te relacje w podobny sposób się rozwijają, w podobny sposób się też kończą. W podobny sposób myślimy, w podobny sposób działamy. Jemy cały czas te same potrawy. Mamy takie nawyki rozmaite. Ósemka kielichów wskazuje nam na złamanie tych wszelkich postępowań. Oczywiście to może być w każdym przypadku coś innego, natomiast to w jakiś sposób zbliża Was do właśnie poznania tego drugiego człowieka. Najpewniej tutaj najbardziej charakterystyczne będzie złamanie sposobu postępowania z drugim człowiekiem, też sposobu myślenia o partnerze, na zasadzie na przykład tworzenia listy oczekiwań, jaki ten partner miałby być. Na przykład intencjujecie sobie Chciałabym, żeby ten mój idealny partner był wysokim, przystojnym brunetem z własnym samochodem, pracą, najlepiej, żeby miał własną firmę, własne mieszkanie, psa, żeby lubił dzieci, nie miał nałogów, nie pił alkoholu, nie palił papierosów, żeby jego matka mnie lubiła, żeby miał siostrę, bo ja nigdy nie miałam siostry, więc chciałabym, żeby była moją przyjaciółką. I nawet nie znajdziecie momentu, żeby zrobić wdech głęboki przy tej swojej intencji, tak? To nie jest lista życzeń do wszechświata, żeby był taki, siaki, owaki, dlatego że oczekiwania psują, oczekiwania zaślepiają. Uczy się nas, że mamy sobie wymarzyć, robić takie super intencje, jaki miałby być, ale zobaczcie, jak to brzmi. Ja chcę, żeby ten człowiek był dla mnie taki, a nie ma w tym tej wzajemności. Czyż nie wystarczyłoby, żeby ten człowiek kochał mnie i ja go kochała, czy tam kochał jego, ją? Że to była odwzajemniona miłość? Przecież to mówi wszystko. To wtedy powierzchowność nie ma znaczenia. Żeby ten człowiek był gotowy na miłość dla mnie, tak jak ja jestem gotowa na miłość do niego. I wszystko. I między innymi coś takiego może być widoczne w ósemce kielichów. Odejście od schematów, które w zasadzie dążą nas, kierują do spełnienia marzeń. Dlatego, że następną kartą w tarocie po ósemce kielichów jest dziewiątka kielichów, karta sytości. Ona ma swoje cienie i blaski, ale też mówi nam o spełnieniu marzeń. Ósemka kielichów to taka karta, w której idziemy, porzucamy coś, <clears throat> jak w dziesiątce buław tą jakąś bramę, którą dźwiga ten mężczyzna, porzucamy i idziemy daleko w nieznaną, ale za to ekscytującą przyszłość, właśnie bez oczekiwań. Dosłownie nie wiemy, co się wydarzy, ale mamy zaufanie, że to, co się wydarzy, będzie dla nas dobre. No i single, taki jest dla Was przekaz, taka myśl i mam nadzieję, że zrozumieliście jej przesłanie. <clears throat> No już ochrypłam po dzisiejszej tygodniówce, więc kończę dla Was przekaz. Kochani, trzymajcie się, udanego grudnia. Pozdrawiam, cześć.